Cześć, dzień dobry. Widzicie, jak Matylda wygląda? Cała się błyszczy. I to nie jest śnieg, to jest deszcz. U nas przy takiej ilości śniegu zaczął dzisiaj padać deszcz. Powiem wam, że zrobiła się jedna skorupa. Przed chwilą przyjechał facet przywieźć mi ekspres i tak się właśnie zastanawiałam, czy on w ogóle dzisiaj da radę dojechać. A patrzcie, księżniczka cała mokra, trzeba ją wytrzeć, bo normalnie... Oj, to dzisiaj pogoda jest ekstremalnie niebezpieczna, a ja muszę jechać na dżęsy. Już mi się to nie podoba. Tobie też się nie podoba, nie? Bo jeszcze w piżamce pijemy wreszcie do, dobrą kawkę. Jezus Maryśka, zobacz, jaką dobrą kawkę mamy. Tak, taką jak powinniśmy mieć. Wasze zdrowie, dziewczyny i chłopaki. Kolanka się zwolniły. Jak tu wstać i działać dalej, to ja nie mam pojęcia. Tosia, yy, co to, jakieś pierogi ugniatasz, czy co to dzisiaj pani tam przewidujesz do gotowania? Normalnie odkąd tylko otworzysz oko, jesteś oblężona. Ale ja to kocham, także nic nie pykam, prawda? Nic nie pykamy na robocie, moje takie kochane tosisko. Oj, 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 a gdzie ten twój brat? Już pewnie gdzieś po garach buszuje, co? Moje dziesięcioletnie koty. Tak, w tym roku dziesięć lat będziecie miały. No, już takie dorosłe, bardzo dorosłe kotki. Oj, oj, oj. Szczęśliwi ci, co nie muszą dzisiaj z domu wychodzić. Także, a ci, co sobie coś wymyślili, to muszą teraz, patrzcie, jak ona ma tu super kocysie, kocyczki. Lubi tak, kiedyś w życiu by tu nie leżała. Ale to widać jak ludzie. Jak człowiek młody, to nie patrzy, żeby ciepło było, nie? Plecy na wierzchu i leci. A jak już człowiek trochę starszy, to ceni sobie to ciepełko. I ze zwierzętami jest chyba dokładnie tak samo. A bynajmniej z Matyldą. Jaka mać, taka nać. Czekajcie. O, żeż w mordę. O, żeż w mordę jeża, ale jest ciepło. A ja się tak... O, jeszcze śnieg zdał. A ja się tak naubierałam. Czekajcie. O, to... Tak.
Święta posprzątałam, o stroiku zapomniałam. Teraz mi się dopiero to pokazało. Dobra, muszę sobie trochę odśnieżyć auto. Ale jest ślizgawica. Jezu, iść nie idzie. Boże. A to mi zejdzie? Czy to mi nie zejdzie? Dobra, idę trochę odśnieżę. Czekajcie, trochę wam te wiatraki zminimalizuję. Zamknęło się. Ciekawe, czy ja teraz wyjadę. Cicho. Ja pierdzielę. Jest jedna szklanica. Po prostu jedna. Zaraz zobaczymy, czy jakieśkolwiek hamowanie jest. Nie ma żadnego. Także tak. Zachciało się dżęsów, to ten. Ale tak szczerze powiedziawszy, to ja nie wiem jak u was, ale u nas te drogi takie lokalne, podrzędne, to jest... O kurde, czekajcie, bo o, w poślizg wpadniemy, jednak trzeba jeszcze wolniej. Yy, powiem wam, że te drogi to są no, jakaś katastrofa, to w ogóle... Jak to mój mąż się zawsze śmieje, że wcale nie powinni odśnieżać, że wcale nie powinni żadnych przetargów ogłaszać, tylko powinni pozwolić jeździć na kolcach. Ale wiecie co, zawsze jest tak, że ci, co odśnieżają, bronią się i ja ich w pełni rozumiem, naprawdę. Bo wiecie, to nie są żadne środki, które by były adekwatne do takiego czegoś. Stawki przetargów są jakie są. I człowiek jest tylko człowiekiem, każdy chce jakoś tam zarobić i, i oszczędzają i próbują. No ale z drugiej strony, kurczę, no to jest przecież narażenie zdrowia i życia ludzi, nie? Ile takich rzeczy można było, takich wypadków nieszczęśliwych uniknąć, gdyby te drogi były w porę, na czas i należycie odśnieżone. Powiem wam, że jak się już mieszka na takim końcu świata jak ja, to już nauczyło się polegać samym, na samym sobie po prostu. Już nikt tutaj nie czeka, żeby jakiś pług, piaskarka przejechała. To jest wszystko po prostu, już jesteśmy przyzwyczajeni żyć tak, jakby, jakby o nas zapomnieli, bo często gęsto o nas zapominają. Słuchajcie, tutaj na tej wiosce dwa razy na dobę jedzie autobus. I to szkolny, o ile chyba się nie mylę, bo takiego normalnego to chyba nawet nie ma. I nieraz było, że autobus wpadł do rowu z dziećmi, bo, bo nie było odśnieżone i I w ogóle także o czym tu mówić, nie? Żeby to jakieś... Ale faktycznie jest syf na drogach. Jest taki syf, a w ogóle jest ten... Jest pogoda mega dziwna, bo wiecie, u mnie jest jeszcze pełno śniegu i pada deszcz. I to tak dość mocno pada deszcz. I teraz jest dwa na plusie. I jak to nie daj Boże, wieczorem przymarznie, to ja nie wiem, jak to będzie. No będzie dramat, po prostu będzie dramat. Dlatego wyjechałam sobie wcześniej, a już mi się czas skurczył, bo musiałam z bramą powalczyć, bo się nie chciała ani otworzyć, ani zamknąć. Ej, ta moja brama to, to jest ta moja brama. Dobra, dziewczyny, jadę na te pazy. Z powrotem muszę kupić coś dobrego do chlebka. No i tyle, bo resztę chyba mam. Także takie buty z cholewami. Ja już po dżęsach. <laughs> Nie, nie wiem, czy coś widać, to nieważne. W każdym razie ja widzę. Yy. Dzisiaj coś się nie mogłam zrelaksować. Nieraz mi się tak zdarza nawet fajnie prawie przysnąć na rzęsichach. A dzisiaj jakoś tak nie mogłam się w ogóle ogarnąć. Natomiast po, po dżęsiskach zaszłam do Netto, bo my tutaj, o właśnie tam za mną w tle jest Netto, tu jest Netto, a ja tak poza tym to nigdzie nie mam. No i zrobiłam zakupy. Oczywiście w samym Netto, tak wiecie, szału nie było, natomiast yy, natomiast bardzo fajne stoisko z wędlinami było, wiecie? I to wzięłam troszkę takiej wędlinki, troszkę takiej, bo już i tak musiałabym coś kupić, a jak mam możliwość kupić coś innego niż u siebie, to chętnie kupię. Jadę do domu i widzimy się już w domu, bo jest taka ślizgawica, że trzeba jak najszybciej pomalutku się doczłapać. No tak, właśnie się okazało, że Matylda wyłudziła dwie kolacje. Ja, ja jej dałam jeść i od córki też wyłudziła. A zawsze sobie mówimy, a dzisiaj sobie nie powiedziałyśmy i ode mnie zjadła wszystko i od Ali też zjadła wszystko. Także... A teraz śpi jak bąk, mówię wam.
Oj Boże, wiecie co? Dostaliśmy jakiś czas temu właśnie w prezencie chyba daktyle czy coś takiego z Egiptu. No i zapomniałam otworzyć, żeby zobaczyć, co to jest. Ale tak mi właśnie się przypomniało i mnie z deka ciekawość zżera. Ej, a co to jest? Bo coś mi tu jedno wypadło. Tak to wygląda. Jakby to był taki daktyl. Hmm. To jest daktyl, ale w czekoladzie. No, powiem wam, że bardzo dobre. Ej, dziewczyny. Chyba to będzie rzecz, którą warto przywieźć z Egiptu. Bo naprawdę jest smaczne. No i bardzo fajnie, bo tego tutaj dość dużo jest. I zobaczcie, wszystko jest zapakowane w oddzielny taki ten. Serio bardzo dobre. No i daktyle są zdrowe. Mogłyby być bez czekolady, ale wtedy by nie były pewnie tak dobre. Mm. Muszę to schować, bo powiem wam, że naprawdę bardzo mi to smakuje. A wiecie, czym to może grozić? Pochłonięciem większej ilości. Dobra, dziewczyny. Czas sklecić jakąś kolację. Ale najpierw muszę rzodkiewkę jakąś dzisiaj taką kupiłam ogarnąć i zrobić ją tak jak zawsze, czyli obcinamy wszystkie ogonki i zalewamy zimną wodą i wtedy ona w lodówce może naprawdę postać dość długo i nie zmienia wtedy konsystencji, więc tak sobie to ogarnę. No i tak się zastanawiam, bo paprykę, ogórek, no bo przecież ostatnio mam taką w ogóle pas, pasę, no Nie pasce, tylko chcicę. I to taką naprawdę na ogórka zielonego, że powiem wam, sama z siebie już nie mogę. No i tak, dziewczynki moje drogie, patrzcie, dopiero się zaczynał rok, a już jest dziesiąty, trzynasty, gdzie dziesiąty, Boże. Leci ten czas jak oszalały. Także tak, moje drogie dziewczyny, no i tak się właśnie zastanawiam. Ogórek, papryka, rzodkiewka. Prawie jak wiosenne jedzenie, nie? Tylko że to wszystko to nie ma nic wspólnego z takim wiosennym jedzeniem prawdziwym. No ale już trudno. Nie dajmy się zwariować. Raz na ruski rok zjem plastikowe rzodkiewki. To mi trzecie ucho nie wyrośnie od tego. Chociaż się jeszcze może okazać. Ciekawa jestem, jak te tejpy zadziałają. Widzę, że jesteście również zainteresowani. No zobaczymy, tym bardziej, że ja dodatkowo pięć razy w tygodniu, nie, sześć razy w tygodniu ćwiczę jeszcze na bieżni po godzinie, więc mam nadzieję, że jakieś tam rezultaty będą. I wiecie co, tak naprawdę to zaczęłam pierwszego, to jutro będą dwa tygodnie, jak tak, no ćwiczę. Mniej lub bardziej sumiennie, ale ćwiczę. Więc trzeba będzie zobaczyć, jak tam z tą wagą, bo czy coś spada, czy nie spada. Jak nie spada, to trzeba coś uciąć z tym jedzeniem. Co, gwiazdo? Już się najadła jak bąk, prawda? Tak oszukać wszystkich, przecież to jest po prostu aż, wiesz co, Matylda, nie do pomyślenia. Normalnie móżdżek trzylatka. Nie można tyle jeść, piesku. Nie można tyle jeść od wszystkich, bo przecież normalnie, Boziu kochany, dziewczyno. O! Chcesz na dwórek? Dobra, to chodźcie puszczę. Chodźcie puszczę. Matyldzia nie idzie na dwórek. Matyldzia Wyobraźcie sobie, nie dość, że tyle zjadła, to jeszcze postanowiła tu y, oszustwo na mnie zrobić i jeszcze ode mnie wyjęczeć coś. To jest dopiero gwiazda, jakich mało. Dobra dziewczyny, ja w zasadzie nie jestem głodna, ale wolę zjeść teraz, niż później mam coś wymyślać. W zasadzie to muszę zjeść teraz, bo już dawno powinnam. Ojej. Towarzystwo przyszło. Wiecie co, tak mi się przypomniało, bo ostatnio ktoś z Was się mnie pytał właśnie, gdzie ja y, kupuję krewetki. Nie pamiętam, kochana, właśnie y, twojego niku, przepraszam Cię bardzo, ale słuchajcie, krewetki często kupuję w Biedrze, y, te mrożone, bo one często są właśnie na tej promocji dwa plus jeden i są ładne. Są duże, ładne krewetki. A jak nie w Biedronce, to w Leclercu też mają bardzo ładne. I w Dino są fajne, takie drobniutkie, bardzo drobne, takie koktajlowe te kreweteczki. I one też mi smakują. I ich jest sporo, bo w opakowaniu jest chyba w ogóle sześćset gram tych krewetek. Ale to spokojnie wystarcza tak dla trzyosobowej, znaczy na trzy porcje dla trzyosobowej rodziny mówię, bo u mnie tak trójka je krewetki, trójka nie je, więc dla trzyosobowej rodziny, także spoko. Czekajcie, bo ja sobie tutaj jedzenia naszykuję zaraz, że pęknę. Przecież w zasadzie to tu nie ma dużo, jest kawałek ogórka, kawałek papryki, ale od razu robi się taka decha duża, nie? Wezmę sobie ze dwa plastry. Valbon. Valbon. Valbon, Valbon. Tak o. I do tego ze dwie kromy chleba z jakimś szynkiem z kuraka. I taka będzie moja kolacyjka. Także. A, jeszcze by się przydało jakąś herbatkę wypić dobrą, nie, dziewczyny? Jak macie jakieś ostatnio wasze odkrycie herbatkowe, podzielcie się. Bo ja ostatnio się zrobiłam mega herbatkowa. Nie wiem, czy to przez te mrozy, ale pewnie tak, pewnie przez te mrozy, bo inaczej to jak żeby tam... Ja to zawsze, wiecie, woda, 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 a teraz o, panie drogi.
Woda na ostatnim miejscu, bo normalnie można zamarznąć nawet na kamerze. Mam kłaki od kotów. Jak mnie mam Tosia. No widzicie, jak to jest czasami. Moi drodzy Państwo, do takiego jedzonka brakuje, wiecie czego? Ja wam powiem czego. Jajka. Najlepiej sadzonego na każdą kanapkę i byłoby ekstra. A już mi się nie chce. Dlatego ja uciekam jeść, zanim przyjdzie Matylda, bo ona mi i tak nie odpuści. Wiecie co, tak przeglądam szafki i mam takie szklane naczynie. Kupiłam je chyba w, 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 w Pepco. Czy już teraz powiem wam szczerze, nie pamiętam za bardzo, ale tak sobie uzmysłowiłam, że to będzie świetne do owsianki nocnej, dziewczyny. Bo patrzę tak, co właśnie mam w tej lodówce. Powiem wam szczerze, że coś tu znalazłam, tak w ramach bardziej sprzątania lodówki. I zrobimy taką właśnie, jest taki gęsty ten jogurt, oj, za gęsty. O, i matyldiowy kłaczek. Hmm. Trzeba będzie się mlekiem podratować. O nie, już ubrudziłam, a miało być tak ładnie. Taka będzie owsianeczka. Wiecie co, nie jem takich rzeczy z reguły. Nie jestem tego wielkim fanem. Ale raz na jakiś czas coś takiego innego mi się chce. Wiecie co, teraz zamiast to słodzić czymkolwiek, jakimś miodem, nie miodem, tak myślę, że nie będę dodawać, tylko wiecie co, mam jeszcze jeden jogurt z Jogobelli. O, proszę bardzo. La, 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 la. Czekajcie, już wsypmy tu wszystko po trochę. Będzie potreningowe jedzenie jak ta lala. Moi drodzy Państwo. Czekajcie, teraz jeszcze pójdę po ten jogurt i po mleczko. I po mleczko.
I mleczko. Nie mamy mleka? No weźcie. Nie no. Mamy mleko. Mamy mleko. To to będzie taka porządna kolacja albo porządne śniadanie, jak kto woli. Czekajcie, tu o. Mamy trochę mleka. No bo coś, skądś te płatki wilgoć muszą wsiąknąć, nie? O. Cyk. Tak, dziewczyny. Teraz mamy tak. Owoce, które też dobrze już będzie wykończyć. Ja mam tutaj te czerwone. O, tu się skleiło, to nic, to się potem rozklei. Ale ja uwielbiam tą mieszankę tych owocy tropikalnych. Ja to zawsze biorę w Lidlu. To jest moim zdaniem najlepsza właśnie taka mieszaneczka. Pyk. Jezu, powiem wam, że tu chyba będzie mega dużo kalorii. Dobra, już to rozłożę całe. No przecież nie będę tego trzymała tutaj, żeby coś zostawało. Tak. Tak, i teraz dziewczynki moje drogie, mamy tutaj tak. Mówię, że to wszystko są resztki i tak zwane wietrzenie magazynów. Czekajcie, tu mam jeszcze troszkę orkiszu, więc dołożymy troszkę orkiszu. Pyk. No i to zalejemy, dziewczyny, jeszcze jogurtem. Damy tutaj odrobinkę. Tak. O nie. Jak chcesz, żeby było ładnie, to zawsze gdzieś chlapniesz. No przecież jak żeby inaczej. Czekajcie, co ja bym tu jeszcze mogła dodać? Jakiegoś akcentu czekoladowego? Nie, może nie. Żeby nie było za dużo. Malinowego też nie. Więc jeżeli ja tutaj dodam jeszcze trochę, właśnie wiecie co, zużyję ten jogurt, bo on zaraz i tak będzie do utylizacji, że tak powiem, w sensie do zjedzenia. A on ma taką konsystencję dość Lekką. I kupcie sobie naturalny jogurt do owsianki. Nie bierzcie tej po grecku, tego po grecku, bo on jest za gęsty. Tak o. Ja muszę to dobrze ścisnąć, bo ja tu muszę nałożyć jedno na drugie, wiecie. Tak o. Proszę bardzo. I jeszcze jutro dam do tego chipsy kokosowe. Jak nie jedliście, słuchajcie, kaloryczne, ale dosłownie parę. Kupcie sobie, bo to jest złoto. To jest tak dobre, że jak raz spróbujecie, to nie przestaniecie. I patrzcie. Hop, hop i hop. Tak to wędruje do lodóweczki. I jutro dla naszej trójki będzie jedzonko. Myślę, że to pójdzie na śniadanie. Jutro będzie takie inne. A co? Raz może być, prawda? No i że co? No przyszłyśmy się pożegnać z dziewczynami i chłopakami. Mój łasuchu, ty największy. No. Mhm. Łasuchu największy. Jezu Matyś, ja wiem, że zima jest, że trzeba tłuszczyk zbierać, ale nie przesadzaj. Miałam wam pokazać, dziewczyny, yy, szampon, z którego jestem ostatnio mega, mega zadowolona. Szampon, odżywkę, ale pokażę wam jutro, bo już dzisiaj... Jutro umyję głowę, to wam pokażę przy okazji efekt, chociaż powiem wam, że to jest... Nie wiem, kiedy ja myłam ostatnio głowę? Trzydniowe włosy, a dalej proste, a wcale bez użytku prostownicy. Ja jestem pod ogromnym wrażeniem, bo to jest taka oszczędność czasu, że mówię wam, petarda. Ale to o tym potem, a teraz dziękuję wam pięknie za dzisiaj, dziękuję za to, że jesteście. Jeżeli jeszcze nie podbiliście mojego filmu, bardzo was o to proszę. Jeżeli możecie udostępnić, też będę wam wdzięczna. Zostawcie komentarz dla zasięgu. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć, pa!